Dobry wieczór Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest nam naprawdę niezmiernie miło, że w tak licznym gronie możemy ogłosić, że premiera książki Motyl w środku zimy Krystyny to dzisiejsza premiera.
Ludzie, którzy nie potrafią przebudzić się ze snu poczwarki, zamykają się w bańce przekonań, które uznają za jedyną słuszną rację. Smutne i przykre jest polityczne zacietrzewienie i polityczny fanatyzm. Każdy fanatyzm jest szkodliwy, ale ten polityczny szczególnie, bo sprawia, że człowiek wyrządza krzywdę swemu narodowi, że działa wbrew człowiekowi. Wydaje mu się, że walczy o jego wolność, podczas gdy tak naprawdę go zniewala. Zniewala, bo zamyka w okowach poddaństwa, tak ślepej idei, która jest zaprzeczeniem wolności człowieka. Zostawiam te wszystkie gąsienice, poczwarki i wracam do mojego motyla, który przecież nie bez powodu zawitał do mojego domu. Może przyleciał, żeby mi przypomnieć od ostatnie słowa Buddy wypowiedziane na tym świecie. Bądźcie uważni, pielęgnujcie każdą chwilę, bo ona nigdy nie wróci.
Dobry wieczór. Drodzy Państwo, drodzy przyjaciele, kochana rodzino, koleżanki, koledzy, którzy tu wszyscy jesteście, zapewne zgodzicie się ze mną, że to nie okazja czyni spotkanie wyjątkowym, ale goście, którzy na to spotkanie przychodzą. I to tylko Wam zawdzięczam, że ten wieczór jest dla mnie taki wyjątkowy.
Chciałbym serdecznie podziękować za to, co robiłaś przez wszystkie te lata dla promocji polskiej gospodarki, dla promocji w ogóle Polski, poprzez kulturę, poprzez gospodarkę, naukę. To była doskonała praca, która przyniosła efekty. To, że Polska jest w tym miejscu swojej historii obecnie, to również zasługa Polish Marketu i twoja. Wszędzie na świecie, we wszystkich ambasadach Polish Market był wykładany, był czytany przez potencjalnych inwestorów, przez przedsiębiorców, którzy zamierzali zaczynać swoją działalność. Także za to wszystko chciałbym serdecznie podziękować.
A kiedy Krysia zadzwoniła i mówi, wiesz co, napisałam książkę. Ja mówię, chyba domyślam się, że zawarłaś wspomnienia z tych wszystkich lat, może i wcześniejsze, gdzie spotykałaś cudownych, wspaniałych ludzi, gospodarki polskiej, kultury, wielu, wie, ekologii, wielu dziedzin. I faktycznie tak było. No i czytałem te fragmenty, będziecie do nich powracać. Nie tylko do tych fragmentów, które czytałem, czy do tej cząstki, która została pokazana w filmie w tej chwili, ale do książki jako takiej.
E, Krysia jest fantastyczna, jest pod każdym względem po prostu jak motyl, tak jak jej tytuł jej książki. E, Osoba pod wieloma względami cudowna, wielkie serce, e, bardzo dla mnie taka, taka po prostu dobra, wspaniała, mądra kobieta. Tym bardziej dla mnie ważne jest to, że po prostu bardzo jest e, e, zainteresowania na sztuką, muzyką i ją to, jak to się mówi, po <laughs> młodzieżowemu kręci. A kiedy ją poznałem, oficjalnie na pewno podczas wręczania e, e, Nagrody Perły na Zamku Królewskim, to był chyba dwa tysiące czternasty rok po e, zdobyciu przeze mnie Nagrody Grammy, ale być może wcześniej, natomiast to jest rzecz drugorzędna. Dla mnie najważniejsze jest to, że ja ją w ogóle poznałem. To jest dla mnie największe szczęście i bardzo się cieszę, że tak wspaniałą osobę mogę traktować jako, tutaj może nie będzie nadużycie, jako moją przyjaciółkę.
To było ciepłe, wspaniałe, cudowne jak zwykle z Krysią spotkanie, w którym to mogliśmy porozmawiać właściwie nie tyle o książce, tylko o życiu, które ta książka prezentuje czytelnikom.